Hej, cześć, witajcie, jestem Pandorama, a dzisiaj krótki świąteczny odcineczek. I jak widzicie po tytule, postanowiłam zbudować kartkę świąteczną w Simsach. Zdarza mi się czasem na tym kanale zrobić jakiś build tematyczny, ale dziwny, czyli na przykład w tamtym roku mieliśmy choinkę, dom w kształcie choinki, robiłam też dom w kształcie dyni, nawet w kształcie serduszka. W tym roku postawiłam na dzwoneczki, ale żeby nie było nudno, to stwierdziłam, że dzwoneczków będzie kilka, do tego też śnieżynki i od góry udało mi się stworzyć taką trochę zabawną, bo zbudowaną w Simsach kartkę świąteczną. Ja uwielbiam kartki. Nie wiem jak wy, ja uwielbiam dawać dla każdego na każdą okazję jakąś kartkę. Zbieram też kartki z T K Maxa, z Cloud Red, z Cloud nine, z trochę sarkastycznymi, dziwnymi napisami. Myślę, czy nie zrobić sobie z niej kiedyś jakiejś takiej wyklejanki, jakiegoś takiego kolażu. Moi znajomi też wiedzą, że ja uwielbiam szukać i znajdować i dawać im kartki różne. To jest takie coś, co gdzieś zawsze macie na później. Więc czemu tego nie przenieść do Simsów i nie strzelić najdziwniejszego z buildów chyba, który robiłam. Chociaż może nie aż tak najdziwniejszego. Czasem dobrze jest wrócić do takich trochę challenge'owych rzeczy, których nie muszę aż tak się spinać nad tym, jak to będzie wyglądać. Oczywiście, że pilnowałam, żeby to wyglądało dobrze, no ale na tyle dobrze, na ile dzwoneczek w Simsach może wyglądać dobrze. W życiu, w architekturze też zawsze gdzieś tam mnie bardzo ciekawi, zastanawia to, jak ktoś postanawia zrobić sobie dom w jakimś kształcie, tylko dla tego kształtu jakby. Zazwyczaj nie jest to aż takie gdzieś tam ekstrawaganckie, chociaż pewnie zdarzyłoby się kilka różnych budowli faktycznych, fizycznych, które gdzieś tam odzwierciedlają różne rzeczy. Trzeba na pewno do tego mieć dużo odwagi. Bo nie wiem, czy faktycznie w życiu zamieszkałabym w domu w kształcie dzwonka, ale czy nie pojechałabym na wakacje sobie i nie posiedziała w czymś takim? Oczywiście, żebym posiedziała. I tak jak się dłużej zastanawiałam, to powiem wam, że w ogóle sam pomysł, zamysł dzwonków jest dobrym zamysłem na budowlę. Bo poza tym, że ma zaokrągloną górę, no i tam troszkę też zaokrąglenie na dole, to jest w nim dużo miejsca i można zaszaleć. Przy budowaniu, przy meblowaniu. Dajcie w ogóle znać, jak podoba wam się pomysł, zamysł kartki takiej świątecznej, zrobionej właśnie w Simsach. Fascynowało mnie też zawsze w Simsach, jak ktoś robi z tych farb do ziemi jakieś obrazy i tak dalej. Ja aż tak dobra nie jestem w rysowaniu, a już na pewno nie rysowaniu paintami tymi, więc stawiam na to, co lubię i umiem, czyli na budowanko. Koniecznie dajcie mi znać, czy zrobiliście kiedyś w ogóle taką kartkę sobie albo coś w tym stylu w Simsach. Jeżeli ją macie, to dajcie znać, nawet wpiszcie mi w komentarzu swoje Origin I D. Ja bardzo chętnie zobaczę takie rzeczy, to jest super, jest to bardzo inspirujące. Moja kartka też trafi do galerii, także jeśli ktoś będzie chciał w tym pograć, nie wiem czemu, ale może.
to będzie dla Was dostępna. A jako że mamy święta dwa tysiące dwudziesty trzeci, rok zbliża się nareszcie ku końcowi, to na święta na pewno wesołych świąt, klasycznie, spokoju, zdrowia, fajnych prezentów. A sobie bym życzyła, żebym w końcu ogarnęła to wszystko tak, żebym mogła dla Was nagrywać więcej. Bo te Simsmasy co roku, odkąd mam tego czasu mniej, zawsze mnie tak rozbudzają, mam masę pomysłów, zrobiłabym wszystko, po prostu przeróżne rzeczy mi przychodzą do głowy. A potem niestety styczeń kolejnego roku zawsze weryfikuję, narzuca po prostu tyle rzeczy, takie tempo i taką trochę bezsilność, że zazwyczaj styczeń jest takim miesiącem, w którym ja bardzo dużo nagrywam, ale nie wypuszczam nic. I chciałabym przerwać ten cykl i naprawdę coś zmienić. Następny rok wiem, że będzie bardzo ciężki, wiele rzeczy ma się dziać, mam nadzieję, że będą się działy, ale mamy okres świąteczny, nie ma co być pesymistą, trzeba się cieszyć, a przynajmniej próbować. I chyba dlatego też powstał ten build dzisiejszy właśnie dla takiej wodzy fantazji, takiej radości, trochę wyjęcia kija z tyłka, bo czasem mi się to przydaje. I przypomnienie sobie, dlaczego w ogóle zaczęłam nagrywać i dlaczego podoba mi się budowanie w Simsach. Że można robić coś poważnego, coś, co na co dzień gdzieś mnie otacza, co jest rzeczą, którą lubię robić, czyli projektowaniem faktycznych wnętrz, bardzo fotorealistycznych albo simsorealistycznych, bo lubię tą grafikę. Chociaż powiem, że ostatnio znalazłam taki filtr na karcie graficznej mojej, w której Simsy są trochę jak taką akwarelą malowane. Super to wygląda, muszę wam to kiedyś pokazać. W ogóle dajcie znać, czy chcielibyście zobaczyć taki filmik, taki odcinek, gdzie bym na przykład bym budowała właśnie z tym filtrem nałożonym. Ale też i czasem można się wyluzować, zrobić jakiś głupi build albo jakiś e, challenge. W ogóle challenge, szczerze powiedziawszy, dawno ich nie robiłam, ale naprawdę podobało mi się robienie na przykład random build challenge'u, gdzie ktoś za mnie decyduje, co ja mam zrobić. Te rzeczy zawsze wychodzą fascynująco, może nie zawsze ładnie, ale zawsze wychodzą fascynująco. Ale nie przedłużając, bo ja się zaraz zagadam po prostu rzeczami. Choć to też fajnie, bo się troszeczkę wyluzowałam, jeśli to tak można nazwać. Czuję się już też bardzo świątecznie, mimo że nagrywam to jeszcze przed świętami, ale wyglądacie to w święta. Także, zakończając, jeśli wam się podobało, dajcie łapkę w górę, jeśli lubicie tego typu content, zapraszam do subskrypcji kanału. Pobudowanie to coś, co znajdziecie na tym kanale, przeróżne. A ja z jadącą śmieciarką świąteczną w tle się z wami żegnam. Dajcie znać, jak wam się podobało, więc widzimy się w komentarzach i słyszymy w następnym. Pa, pa! Wesołych świąt!